Siemanko, widzowie, z tej strony Ygreg, jesteśmy po raz następny w Brawl Stars i dzisiaj mamy pierwszy odcinek z nowej serii, czyli oceniania. Oceniania nie tylko kont widzów, ale też czegoś innego. Dzisiaj zajmiemy się ocenianiem zadymiarzy. Tak, i to będzie taka seria, w której będziemy oceniali zadymiarzy od rzadkiego w górę. I plus jeszcze dzisiaj od- odbierzemy sobie ym, rzeczy z kalendarza, co możemy zrobić już teraz. Ym, I tym najlepszym według mnie zadymiarzem z danej rzadkości zagram sobie rundę. Ym, jeśli zdobędę, oczywiście będę grał na solo, jeśli zdobędę yy, pierwsze miejsce, dostaję dziesięć punktów, a jeśli ostatnie, to jeden i tak w kółko. Ok, a teraz dzień czwarty, otwieramy zwykły prezent, bo w dniu, dniu trzecim mieliśmy Miko, moi drodzy, zadymiarza Miko. A teraz co mamy? Dzień czwarty, dzień czwarty, no jestem bardzo ciekawy. A może takie jak legendarny Star Drop. Nie, to chyba by było wtedy podświetlone na złoto, mi się wydaje. Może mityka dostaniemy, może epika. Nie wiadomo, nie wiadomo. A może w ogóle coś innego, może jakiś przedmiot kosmetyczny, może jakiś skin. Nie no, skin to chyba byłby też na złoto. I co my mamy? Spray do Miko! Fajnie. Mamy spray do Miko, także okej. Tego na razie nie będę sobie ustawił i tak dalej. Okej, ale yy, dzisiaj mamy pierwszą rzadkość. Yy, oczywiście nie chodzi mi o rzadkość tutaj pierwszą, czyli Shelly, bo to jest zadymiarz początkowy, tutaj nie mamy czego oceniać. Ale chodzi mi o rzadkość rzadką. Yy, czyli w niej, w niej są Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco i Rosa. To są wszystkie właśnie postaci z yy, rzadkiej klasy, rzadkości. I ja dzisiaj wybiorę trzy najlepsze, a potem zdecyduję, które są dwa najlepsze, a potem jeden i tym jednym zagramy sobie rundkę. Jeśli taka seria wam się podoba, yy, pięć łapek w górę i następny taki filmik. No i co? Yy, na mnie na pewno odpada, myślę, że Barley. To już na pewno odpada. Yy, dalej myślę, że może odpaść na przykład Poco. Mm, I ja myślę, yy, że czego są wszystko moje decyzje, wy możecie też tam swoje rzeczy. Mm, dalej myślę, że może odpaść, widzowie, Colt, tak? Ym, Colt może odpaść, Brock może odpaść. Yy, została Rosa, El Primo, Bull i Nita. Okej. El Primo, Rosa. Dobra, to ja jeszcze jednak Colta powracam, widzowie.
Mm, a wycofuję Rosę. Wycofuję Rosę. Ym, taka jest moja decyzja. Teraz jeszcze jednego trzeba po prostu. Mamy teraz tak. Yy, El Primo, Bulla i Colta. Takie są na razie moje wybory. O, i jeszcze Nitę mamy. Teraz trzeba jednego wyrzucić. I ja myślę, że tym kimś będzie albo Nita, albo Colt. Ale myślę, że tym kimś będzie właśnie, uwaga, Nita. Dokładnie. Nim będzie Nita, ponieważ no mam ją co prawda na wyższej randze, a, ale Colt też nie jest jakiś mega wybitny, chociaż nie można lepiej grać, mi się wydaje. Chociaż niedźwiedź też może po prostu ym, chronić się przed pociskami, także to jest takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale jednak wolałbym chyba grać Coltem. Okej, dalej mamy Bull, El Primo i Colt. I teraz uwaga, chyba tym razem wycofamy sobie Colta. Niestety Colt też odpada. Mam do niego hiperdoładowanie swoją drogą, ale jeszcze nie odblokowane. Okej, teraz mamy Bulla oraz El Primo. Oboje są to postacie na blisko. Mm, I teraz tak, który może odpaść? I ja myślę, że tym kimś, który odpadnie, będzie El Corazon, czyli El Primo. I zostaje nam Bull, czyli pomocnik Bull. Fajnie, fajnie. Co my tu mamy jeszcze? sto punktów mocy. No na razie nie będziemy sobie odblokowywali. Mamy na nim setną, yy, przepraszam, jedenastą moc i zagramy nim sobie solo. Zobaczymy, ile punktów zgarniemy. Yy, dobra, zaraz ci dam, Palermo. Pabler, bo <laughs> nie, nie umiem czytać waszych ników. W ogóle za, mamy już mega świnie, można wbijać, z tego na pewno też leci odcinek. A ja gram sobie Bullem, widzowie. Z rzadki, to, z rzadkości rzadkiej jest on dla mnie po prostu najlepszy, dlatego właśnie wbijam go na dwudziestą rangę. I po prostu sobie sprawdzimy. No, gramy na buty, widzowie, to myślę, że może nawet pierwsze miejsce może siąść. Mm, na dwa hity rozwalam skrzynkę. Tu mamy jakiegoś Tomara i jeszcze jakiegoś kogoś. Oj, oj. Chciałem się w niego... Ym... Okej. Tego pokonałem. Pana P. Okej. Tu jest jeszcze skrzynki są. Nie, no myślę, że widzowie to będzie easy win. siedem power cube'ów. To już jednak jest solidnie. Tu mamy jakąś Chestera i Bibi. Oj, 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 w zagrożeniu byłem, w zagrożeniu. Tu też jest jakiś ból. Ja myślę, że można się tutaj na spokojnie. Okej. Teraz płaczący klaun, tutaj, żeby było go bardziej widać. No, już mamy siedem punktów.
Oj, przepraszam, osiem punktów mamy już. To jest jakiś inny ból, ja się go nie będę bał. Okej, ci się już też wyjaśnią. No i pięknie, myślę, że pierwsze miejsce na spokojnie wleci. No i idzie już w strefę, sam się poddaje. Mamy dziesięć power cube'ów, pierwsze miejsce, czyli dziesięć punktów, widzowie. Mamy w tym momencie na bólu. I ja myślę, że po prostu to by było na tyle. Ewentualnie możemy sobie jeszcze te punkty mocy tu odebrać z tego bóla. I chyba następną postacią, mm, którą będę maksował, to albo będzie Bull, albo będzie Colt. E, do niego już mamy hiperdoładowanie. Mm, możesz tutaj być, jeśli chcesz. Ile masz y, na Miko pucharków? Chcę zobaczyć Wojciaks. Yy, gdzie jest Miko, gdzie jest Miko? No szósta ranga, nie za bardzo się go wbija, wiem. Okej, ja myślę, ym, zdecydujcie, kogo wbijać. Czy Nitę, ym, czy może Colta, czy może Bulla. Yy, na pewno stawię chyba ankietę, ale chyba lepiej wbijać według mnie Nitę. Mamy tutaj też trochę monet. Hmm, chciałem je spożytkować na srebrnego skina do Shelly, ale chyba lepszej, lepiej jest po prostu ulepszyć postaci. Mamy tutaj dwa gadżety, wyposażenia brakuje, brakuje tego mm, oraz jeszcze brakuje yy, hiper, nie, nie, <laughs> przepraszam, ona nie ma hiper doładowania, także nie musimy ją ulepszyć na jedenastą moc, ale ja bym chciał to zrobić już w następnym odcinku. Yy, heja, heja. Gramy w Mega Świnie, tak? No dobra, to jeszcze jedna rundka tej Mega Świni możemy sobie zagrać, widzowie. W zależności jaką mapę będziemy mieli i jakie modyfikacje. Ehm, jeśli jakaś fajna ma bula, to oczywiście biorę bula, ponieważ to jest zwycięzca dzisiejszego odcinka. Nieograniczona moc tutaj myślę, że ból by nadal, nawet się nadał. Aczkolwiek Shelly też jest dobra, dlatego myślę, że mogę wziąć tym razem Shelly. Dodatkowo wbijamy na niej maestrię, także idealnie. I masz kogoś z hiperdoładowaniem? Czy nie? Hmm, chyba nie, ale możesz wziąć Edgara. Możesz wziąć Edgara. Sugeruję ci Edgara. Mortisa nie widziałem, jaką masz. I to jest, uwaga, pojedynek. No myślę, że tutaj możemy sobie na luzie wygrać. Eee, w ogóle Ben, Bendy już ma w ogóle, zobaczcie, on ma światową sławę. No, fajnie. Jeden z moich widzów ma już wszystkie postaci. No, ładnie, ładnie. Nie wiedziałem, że aż tak się prezentujemy. Może nawet kiedyś na topkę Polski polecimy. Nie wiadomo. To by trzeba było mieć chyba pandę w tym, w klubie. No możesz, panda, dołączyć, <laughs> jeśli oglądasz. Albo Damian, albo Tori. No, z przyjemnością was ugościmy. Ale wiem, że macie swoje kluby.
I jeśli nie chcecie, to spoko. Pewnie nie będziecie chcieli, aczkolwiek zawsze jesteśmy otwarci. Aha! Spokojnie, da się to wszystko wytłumaczyć. Nie żartuję, nie da się, po prostu nie powinienem tam wchodzić. Yy, tu znowu ta, ten strach Bibi leci. Nie wiem, o co chodzi. Gdzie? Gdzie mi tu? Gdzie? Podaj, podaj. Dobra. Poro- nie, nie porobili ich. Nie porobili jej, bo to jest jedna Bibi. Dobra, patrzcie, każdy ma tu praktycznie hiperdoładowanie, nie? Bum! Do widzenia! Gdzie? Gdzie? Lecę. Lecę, strzelam. Nie, nie strzelam. Jednak nie strzelam. Ha, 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 to był żart. Oj, ile ten Dynamike teraz ma tam power cubesów, widzowie, to ja nie wiem. Dobra, chciałem tą jedną rundę zagrać, aczkolwiek film, film się już przedłuża i nie wiem, czy to była dobra decyzja. No i zobaczcie, znowu taką całą chmarą atakują, to nie mamy jak się do nich tutaj dostać. Pięknie tutaj Bendy y, atakuje y, Dynamike'a i czy będzie gol? Raczej powinien być. I tak, mamy gola strzelonego przez Bendy. Oni mają bardzo dużo power cube'ów tam u nich yy, i dlatego się cofnęli do tyłu, a ja to wykorzystam, widzowie, i strzelę bramkę. Nie, poszedł do tego Dynamike'a, no nie. Okej, widzowie, lejemy ich, ale aczkolwiek strzelili gola i nie, nie będzie to aż takie łatwe. Wojciech widzę, że ma tutaj hypercharge'a, aczkolwiek to nie da nic. Ponieważ tym razem mamy remis! I nic się nie stało, ale jest następna runda.
I mamy to, widzowie, wreszcie strzeliłem gola, wreszcie wygraliśmy. Przy okazji ukończymy misję, mamy maestrię, wszystko gra, wszystko gra. E, mamy już połowę do odznaki specjalnej. E, no i tak to się prezentuje, tak oto i wygraliśmy mega świnie. Było bardzo trudno, ale wygraliśmy w dogrywce następnej rundy. Dlatego, jeśli taki film się podoba, to trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku tej serii i na razie.